Witajcie, jest 5 lipca, niedziela, dochodzi 8 rano. Ja już to od 7 obudziłem się i działam. Zobaczcie, woliera prawie skończona. Przynajmniej konstrukcja. Siatka leży. Będę takierował, jak skończę. Trochę poprzerabiałem to, bo to było dziadowsko zrobione na wkręty. Wszystko jak wam mówiłem wcześniej, teraz już jest na kątowniki. Dołożyłem na dachu listwy. No i podłogę, bo nic nie było na podłodze, bo to stało na ziemi. Teraz będzie dwa wsporniki będą, jeszcze poprzeczne będą. Za chwilę dorobię. No i zastanawiam się, jak z tą podłogą zrobić. Czy jakąś grubą siatkę kupić, żeby po niej chodzić, bo taka to nie ma szans, żeby wytrzymała. Mam jeszcze te stare ruszta, próbuję coś z nimi wykombinować, no ale i tak pod nie muszę dać jakąś siatkę. Nie wiem, jak to wyjdzie, więc za parę godzin pewnie się okaże. Wtedy dogram. Może jakiś pomysł przyjdzie mi do głowy. Może pojadę do sklepu, do Radzymina i dokupię jakąś siatkę, albo do Castoramy, nie wiem jeszcze, na jakiś skład budowlany. Ale nawet już drzwi są na jednej zawiasie, bo jedną zgubiłem, starą muszę dokupić. <laughs> Ale są. Otwierają się. Jeszcze muszę skombinować poliwęglan. Coś sobie załatwię, już patrzyłem na OLX-ie. Można kupić nowy, nieużywany, ale komuś zostało. Ze szklarni albo z czegoś po taniości. Więc dzisiaj będę kombinował cały dzień. Na razie dam siatkę na dach. A jak się uda załatwić jeszcze dziś, to może poliwęglan, a jak nie, to za kilka dni. <clears throat> Młodziaki mnie obserwują. Co on tutaj robi? Ten nasz pancio. Głodne są, ale dobrze. Jeszcze z godzinę niech pogłodują. Może w poniedziałek je wypuszczę, wtorek. A staruszki na razie siedzą zamknięte. Jeszcze ich nie otwierałem. Niedługo je otworzę. Po prostu jak tutaj coś robię cały czas, to one ciągle się zrywają i szaleją. I mnie wkurzają. Dobra, kończę dzieła. Piję orężadę z butelki. Prawdziwą, oryginalną Fruktona z ciemnego pod Radzyminem. Najlepsza na świecie. Piję ją od 40 lat. <laughs> To moje wspomnienie dzieciństwa. No i sucha bułka do pracy. Dobra, działamy dalej, bo nie ma czasu. Karmienie młodziaków. Trochę ich przegłodziłem. Jest koło godziny 10.
Nie miałem czasu ich nakarmić, bo robię tą wolierę, ale specjalnie chciałem, żeby wyjadły jęczmień i tam pozostałości tej karmy dietetycznej. Od razu mniej płochliwe są. Dostały trochę kukurydzy, dzisiaj trochę dostały lotowej karmy. Pół na pół z dietą. Dzisiaj jest trochę chłodniej. Jak wrócę, dam im świeżą wodę. Na razie mają wodę na grzyba od 3 dni. Candy Vet dostają, stare również. No i dzisiaj dostaną już ocet jabłkowy z probiotykiem. A ty co taki ciekawski, zaglądasz mi tutaj? Wszystkie zeszły? Nie, jeszcze kilka tutaj siedzi, ale... Dobra, jemy. A ja wam pokażę, co udało mi się od rana zrobić przez tą godzinkę, półtora. Prace postępują, już jedna ściana osiadkowana nad drzwiami i obok. Przyczepiam siatkę takerem. Świetny pomysł, ona była na wkręty przez poprzedniego właściciela robiona, ale zobaczcie, kupiłem sobie taker elektryczny z Lidla, 54 zł chyba dałem, a świetna sprawa. Ręczny bym się zamęczył. Nawet dobrze wchodzą zszywki, kupiłem długie zszywki, więc będzie się dobrze trzymać. I robota szybko idzie. Jak wrócę, to teraz jadę do miasteczka, może uda mi się kupić siatkę na podłogę albo poliwęglan na dach, zobaczę co będzie, czy w ogóle coś będzie. Jem śniadanie, jadę i jak wracam, kończę resztę. To mam siatki powycinane, więc szybko pójdzie. A zobaczcie, jak podłogę zrobiłem, wzmocniłem. Zabrakło mi jednej takiej listewki w poprzek, ale to nie szkodzi. To jest na końcu. Tam się nie będzie chodzić. I tak, woliera będzie na jednym bloczku i pod spodem także będzie po bloczku. Tutaj i tutaj na krzyżaku, żeby podłoga była stabilna, żeby można było chodzić. Chciałem na dwóch bloczkach i jeszcze się zastanowię, ale jest za wysoka i musiałbym tą listwę z dachu zdjąć. No jeszcze pomyślę, czy jej nie odkręcić albo nie wyciąć po prostu, ale zobaczę. Na razie planuję na jednym. Kupię po jednym bloczku i zobaczymy, najwyżej podniosę. Tutaj pobojowisko, sprzęty leżą. Rękawiczki oczywiście są, ale ich nie założyłem i zobaczcie. Nie widać, ale cały jestem poharatany siatką. Ale trudno, będę żył. Dobra, zbieram się. Jedzą gargamele. Jedzą, jedzą.
Dzisiaj trochę lepsze jedzonko, więc chętniej jedzą niż tą dietę. Nie boimy się. Nic się nie boimy, jemy. Jeszcze pójdziemy do staruszków. Nie otwierałem ich jeszcze. One mają karmę, mają wodę. Przynajmniej miały rano. Mają jeszcze resztki. Woda jeszcze jest? Jeszcze jest. No staruszki, niedługo przeprowadzka. Karmić szybko młode i zmywamy się z rudery. Godzina 17, ja już nie mam siły. Tu moja czerwona klasa. Piękne czerwoniaki. To są młode po tych gołębiach ze strychu. W moich rozpłodowcach, dwóch parach. Tamten jest po innej parze, po groszkach, a ten jest po tym krwistym. Jest chyba 7 czy 8 takich. No, woliera jest praktycznie skończona oprócz dachu i podłogi. Drzwiczki zamontowane. Tu jeszcze została jedna dziura do uzupełnienia, bo muszę wyciąć kawałek siatki. Ta strona jest skończona. Więc tylko jeszcze tutaj podłogę. I nie mam pomysłu na podłogę. Jak macie pomysły, co dorobić na podłodze czy deski. Dzisiaj objechałem chyba wszystkie sklepy i składy budowlane, żeby kupić siatkę taką zgrzewaną, grubszą, żebym mógł po niej chodzić. Nigdzie nie było, nie wiem gdzie kupić taką siatkę. Masakra. Mam poliwęglan upatrzony w Wołominie 2 metry na 2,10, no ale nie mam jak go przywieźć, do samochodu się nie zmieści. Więc myślę, jakby sobie zorganizować transport. Gościu chce 200 zł za taki arkusz 10 mm 2 na 2,10. Idealnie by mi to pasował. Więc chciałbym go kupić, ale nie mam za bardzo jak go przywieźć i to jest mój wielki problem, nad którym teraz się głowię. Co tu wykombinować? Jak nie, to będę szukał mniejszych arkuszy, które mi wejdą do samochodu. Ale tak bym miał z jednego płata, więc byłoby fajnie. No ale trudno, na razie nie da rady. Więc na razie spróbuję na dachu zamontować tą siatkę. Najwyżej później poliwęglan położę na siatkę, będzie bezpieczniej. A na podłogę to nie wiem. No, też pewnie położę na razie taką siatkę, no ale nie będę wtedy mógł wejść do środka, bo ona się zawali. Nie wiem, myślę cały czas nad tym. Dużo pytań, mało odpowiedzi, jak to mówią.
O, to będzie samiczka po tej parze groszków ze strychu. Taką łezkę przy oku. A tu się tam chowa kolejny po tej parze od tego krwistego czerwonego. Tam jeszcze kilka na ziemi siedzi czerwonych. Nie, nie widać przez tą siatkę. Muszę tą siatkę na czarno pomalować z zewnątrz wałkiem. To będzie lepiej widać. No i tu jest kolejny rzut czerwonych. Nic nie widać. Tutaj te dwa czerwone to jest po tym, też po tym moim krwistym, ten groszek i tamten taki bardzo ciemny. To są gnieździaki. Gniaździaczki. I tu jest jeszcze jeden czerwony, też taki do wyjścia za chwilę. Po tych groszkach ze strychu. O, no jest taki duży już. Taki ciemny groszek. Dobra. Idziemy teraz na rowery za nią. Kurwa, wodę przewróciłem. A. Ja. O, masakra, dobra. Do jutra im ta woda i tak starczy. A się potknąłem. Tak to jest nagrywać. <laughs> Dobra, później coś dogramy albo jutro. Niedziela już jest 7:15. Przed chwilą wróciłem z targu w Radzyminie. Pojechałem po karmę, ale karmy nie kupiłem. Jeszcze mi starczy na tydzień. Zamiast tego kupiłem klateczkę. <clears throat> Taką klatkę. Fajna, bo jest trochę wyższa niż te standardowe. Nie będą łebkami waliły sobie. Do tego ruszta. Już mam teraz 3 klatki, to już wystarczy. Woliera tak wygląda. Gdybym miał podłogę, to by była skończona. Wszystko jest zrobione. Na razie na sufit dałem siatkę, a na to pójdzie docelowo poliwęglan na siatkę. No i brakuje podłogi. Więc dzisiaj na pewno tego nie skończę. Młode, głodne. Wszystko wyjadły. Dostaną zaraz trochę karmy. Stare też zamknięte.
Trochę mają, ale zaraz im dosypiemy. Dobra, idę karmić młode, a później pójdę na strych, trochę nagram dla widza. Mam nadzieję, że nagram, bo tam straszny burdel, nie chcę wam tego pokazywać, więc... I jest tam ciemno. Zobaczymy, czy coś się uda nagrać. Powinny być jajka i młode, ale sam nie byłem tam od 2 tygodni. Tylko przez okienko dawałem jeść. Chciałem pozdrowić pana z Marek, który poznał mnie na targu w Radzyminie. Pozdrawiam cię, kolego. Jesteś już kolejną osobą, która mnie poznała. Pogadaliśmy chwilę miło. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy kiedyś na jakimś targu i sobie dalej pogadamy. Dobra, karmimy. Dzień dobry, dzieci. Tatuś przyszedł. Ale grzecznie, bo nie będzie jedzenia. Nie będzie śniadania zaraz, jak będziecie latać. Chciałbym wam nagrać, jak sypię, ale chyba się nie da. Moment. Pewnie zaraz mi się wysypie. Wariat. No wariaty. Będzie woliera, to będzie lepiej. Podzielą się trochę. A jak ruszta? No spada wszystko pod ruszta, więc fajnie. Już napaskudziły tutaj na rusztach. Po tej stronie jest czyściutko cały czas. Tutaj trwa remont. Sprzęty są na noc chowane. Plan jest taki, żeby dzisiaj stare przerzucić. Nie wiem, czy się uda, mam nadzieję. Wstałem rano, więc mam czas. Może zaraz coś podrobię z tą klatką. Ale nie chcę mi się. Jest ładna pogoda, najchętniej bym pojechał nad Zegrze, na plażę. Więc póki rodzina śpi, może uda się coś zadziałać. My tu teraz od tygodnia sobie mieszkamy. Agro w czasy sobie zrobiliśmy, więc jestem tutaj codziennie. No ale za chwilę się to kończy i wracam do Warszawy. No, jemy? Nie jemy. Takie głodne nie byłyście jednak. Zamykamy. Idziemy do staruszków. Chodź, chodź płowy, ty lubisz jeść? Do środka dawaj.
O, płowy pierwszy, chodź. Chodź, maleńki. Ty sobie podjesz. Młode masz. Dobra, tyle wam wystarczy na razie. To smakołysz pierwszy zawsze. O, jakieś jajko zniosły tutaj pod deską. Jemy. Dawać, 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 bo młode macie. Te to się nie boją. Dobra, idę na strych. Kolego, chciałeś, żebym ci na strychu coś nagrał? Tu za bardzo nie ma co nagrywać. Na strych jak strych. Trochę zagracony. O, jakieś koło od motoru leży, stare. Dobra, ale gołębnik. Tutaj kiedyś był gołębnik, była część oddzielona. To jeszcze przez mojego tatę. Tam jest dość ciemno, tutaj jest wyjście, taki podest. I jest wyjście. No i tu jest oddzielony siatką. Co było kiedyś, to było robione. Jak ja byłem dzieckiem, 30 lat temu minimum. Jak nie wcześniej. No i jak tam dalej wejdę, a tam są gdzieś jajka, tu na tej ścianie, to nic nie będziecie widzieć. Spróbuję, ale wątpię, żeby było coś widać. Ciężko nawet wejść. No, może coś będzie widać, ale wątpię. Zazwyczaj tutaj mają jajka, ale tym razem zniosły tutaj. Ale to nic nie będzie widać. Dobra, włączyłem lampę. I tak, wszystkie młode, które były, były tutaj w tej misce. Tu nie było sprzątane od 30 lat. Ja tak na szybko wsadziłem tutaj gołębie. O, tu jest takie korytko zawieszone pod dachem. I tu powinien być chyba młodziak. Ale czy jest? Zaraz zobaczę. O, co my tu mamy? Mamy jednego młodziaczka. Tak. A tu mamy jajko czyste. Tak. Wy tego nie widzicie, ale to słychać jajko jeszcze z te lata. No niestety. Ale będzie pewnie ładny czerwony. Kolejny.
Niedziela, 9:30. Dalszy ciąg prac. O Boże, już mam dość. Jak widzicie, tutaj klatki w starym gołębniku już nie ma. Zrobiłem coś takiego, tak wykombinowałem. Ona nie miała dna, więc dno zrobiłem z takiej siatki. Na blachowkręty, elegancko. Leciutka jest, zaraz położę jeszcze na to może ruszt, albo i nie, po co? Potem będą miały dobrze chodzić. Ale zobaczę, mam ruszt, to położę chyba. Na kątowniki pod spodem. Trzyma się mocno. Klatka jest szczelna, tutaj nic przez nią nigdy nie weszło. No i będzie otwierana do góry. Tak to będzie wyglądało. Więc sprzątam ten bajzel. Łapię stare. Zrobiłem nawet haczyk od środka, żeby mi nic nie uciekło. I będę przesadzał dorosłe gołąbki dzisiaj. Tak jak zapowiedziałem. Klatka jest fajna, bo jest duża. Więc będą miały dobry wybieg, lepszy niż młode. Ktoś mi mówił, że starej klatki do nowego gołębnika się nie wiesza. Kolego, ja uważam, że ta klatka jest lepsza niż te wszystkie wloty belgijskie. Po drugie, ta klatka ma historię. Wisi tutaj od kilkudziesięciu lat. I jest zrobiona własnoręcznie przez mojego tatę. Dno było słabe, bo było z takiej grubej papy, a pod spodem była płyta meblowa. Więc to ważyło tonę, jak namiękło. A teraz klatka od razu lżejsza, jest fit o połowę. Więcej nawet niż o połowę. Ta deska była ciężka, namoknięta. Dobra, zaraz zrobimy otwieranie, to nie teraz. I tak nie będę ich otwierał przez najbliższy czas. Z tydzień posiedzą. Więc jestem zadowolony z porannej pracy. Dobra. Sprzątamy. Koniec relacji z weekendu. Przesadziłem stare, połapane są. Nie wszystkie, bo zostało tam chyba 5 par, które mają takie młode na wyjściu, więc jeszcze tu trzeba uważać, żeby nie uciekły. I tak, tyle jest przesadzonych. Te ostatnie młode są razem z nimi na razie. Niech się oblatają razem ze starymi. No, bo zawału dostaniesz. Tu jest, widzę, że już jedna para się połączyła. No, zaraz się poznajdują. Na razie im daszków jeszcze nie robiłem, ale mają sporo miejsca. Ile tu ich jest? 20. Dobra, niech sobie siedzą spokojnie.
Młode zaczęły szaleć, jak te stare przesadziłem. Młode wiszą na drzwiczkach. Nie wiedzą, co się dzieje. Na razie wystraszone wszystkie. Ale będzie dobrze. Dobra, do zobaczenia. Może w tygodniu, a jak nie, to za tydzień. W tygodniu będę chciał oblatać młode. Jak będę je puszczał, to pewnie coś nagram. Miłego weekendu, odpoczywajcie.